Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was gorąco do kolejnego odcinka z serii Kroniki Janka Juniora na mapie Osada. Z wczorajszego dnia chciałbym troszeczkę uzupełnić pewne informacje. Janek miał spotkanie z wójtem, z którym omawiał sprawę nowej inwestycji i w tej kwestii właśnie został uzgodniony temat, że wójt jest skłonny pomóc Jankowi po tej niefortunnej sytuacji, jaką ostatnio Janek przeszedł. I jeśli Janek dzisiaj uzyska kwotę dochodu przekroczy 100 tysięcy, to jest w stanie pomóc mu w udzieleniu kolejnej pożyczki pod inwestycję, która naprawdę powinna mu pomóc w rozwoju właśnie tego gospodarstwa, aby przetrwał. Bardzo fajna inicjatywa ze strony wójta, ponieważ no jest to farma z tradycją, tu już od pokoleń ludzie znają się i prowadzą właśnie farmę, a nie chcą po prostu dopuścić takiej sytuacji, żeby coś tu padło, coś no, straciło się, coś zamknął się jakiś przedział pewnej historii, także są młodzi ludzie, którzy chcą pracować, mają energię, mają pomysły i taką osobą to jest Janek, więc mam nadzieję, że dzisiaj wszystko potoczy się jak powinno być, w dobrym kierunku, także coś się będzie działo w każdym razie. No. Jak na razie jedziemy tutaj dokończyć nawozić to pole, bo akurat troszeczkę się dozbierało tej gnojowicy. Także myślę, że zalejemy ten tutaj odcinek, którym brakowało już. No a na przyszłość, aby korzystać w pełni z tego precyzyjnego farmingu, to trzeba będzie pomyśleć nad kupnem odpowiedniego sprzętu, bo sprzęt, który tutaj powinien być używany, powinien posiadać czujniki, żeby bardziej precyzyjnie nawozić glebę. No niestety tych czujników w tym sprzęcie raczej nie mamy, jest to przestarzały sprzęt, także trzeba będzie dążyć do tego kierunku, aby to uzyskać. Jeszcze postaram się tutaj ponawozić tu ciemne, te czerwone punkty, żeby to jakoś wyglądało w miarę. No. Niby jest czerwony, a nie chcę go tego zalewać. Nie wiem, od czego to będzie zależało. Dobra, zostawię to. W niektórych miejscach już się aplikuje chyba druga dawka, bo przechodzi na zielone. Także też to jest nowe dla Janka. To wszystko też się będzie uczył od podstaw. Ale jak wszyscy musimy się wszystkiego nauczyć, żeby jakoś funkcjonować. Dobra, już się kończy. Dobra, powrót na farmę. Trzeba sprawdzić zwierzęta. No i będziemy działać dalej. Dzisiaj rano jeszcze Janek spotkał kilku znajomych, którzy poprosili go o nawożenie ich pól. Także są dwa pola do nawiezienia. Trzeba będzie je ogarnąć jeszcze. To też pomoże mu w dochodzie.
Także Janek jest dzisiaj pełny nadziei, że wszystko się ułoży, ale wiadomo. Najważniejsze, jak się jest pozytywnie nastawionym, to już jest połowa sukcesu. Jeszcze zerknąć teraz na zwierzątka. No, krówki trzeba będzie nakarmić i ściółkę kupić. No to z krówkami trzeba zrobić. A jeśli chodzi o kury, to jest ok. Dobra. W takim razie trzeba się przesiąść do ciężarówki. Przesiąść się do ciężarówki, zakasać rękawy i robotę zrobić to, co należy dzisiaj.
No i jak widzicie, wszystko się udało, powiodło. Był wójt, zostało oficjalne otwarcie. Kredyt uzyskał Janek. Jest tabliczka. I są też i zwierzątka. Proszę, są kurki. Także mamy 1000 kurek i 5000 możliwe, także będziemy tutaj mieć produkcję przemysłową, <laughs> że już tak można powiedzieć, jeśli można tak powiedzieć o kurkach. Dobra, teraz krowy, bo troszeczkę pewnie zaniedbałem te krowy. Trzeba kupić TMR i nakarmić je w końcu.
Także jeszcze troszkę pieniążków zostało i już tu napełnimy krowy, żeby też miały coś zjeść. Pędzę z powrotem na farmę, bo to dzisiejszy dzień trzeba uczcić. Także bardzo miło, że ludzie ze wsi się zebrali, zaoferowali pomoc w postaci pracy. Także Janek mógł spokojnie osiągnąć cel postawiony przez wójta. No nic, teraz tylko pieniądze zarabiać. Także Janek będzie mógł też w sumie zatrudnić lokalnych ludzi. Także jeśli jemu pomogli, on teraz pomoże im. I to w sumie tak działa w koło. Zobaczymy, na ile będzie można rozwinąć tutaj farmę, jak Janek będzie mógł się rozwijać. Czy będzie mógł rozwinąć te skrzydła, czy nie, tutaj na tej wsi. No, jak to widać, auto żyje swoim życiem. Dalej biegi chodzą jak chodzą. Trzeba włączyć manualem. Nie dojadę dzisiaj. A jeszcze będę musiał skoczyć z mlekiem. Zawieźć mleko jeszcze do tego. Do produkcji sera. Do wytwórni sera. Bo tam już kobiety nie mają co robić. Tak. No, jak na razie widać, wszystko idzie w dobrym porządku.
Tu ser, tam jajka, tu olej. Już to się kręci. Przejdę? Jak się drzwi zamkną, to przejdę. Nie przejdę. Dobra. I tak się już przesypało. Mam nadzieję, że to wystarczy jak na razie na kilka dni. Jak to wygląda? O, na jeden. Teraz bańkę trzeba wziąć na mleko, na kółkach. Zatankować. Jeszcze szybko obrócić z tym mlekiem. I to chyba na dzisiaj będzie wszystko. Plan osiągnięty. O, super. 6800. Ładnie tego mleczka jest dzisiaj, naprawdę. Jak ładnie zmienia biegi. Ja jeszcze wezmę, zakupię słomy dla krów. Tam też trzeba wyścielić. Także jak już z tym mlekiem załatwię, jeszcze tą słomę dokupię. Niech te już krowy tam swoje mają. Żeby było w porządku, zadowolone. Także jutrzejszy dzień będzie też dość ciekawy. Mam nadzieję, że tam już trawa urośnie, to i trawę by się jutro skosiło, może nawet. Sam jestem ciekaw, ile tych jajek tam się naprodukuje przy 1000 sztuk kur. Może być ciekawie. O, już jajka się pojawiły. Bardzo ekscytujący czas będzie przez następne kilka dni.
Dobra, teraz słomę i do domu. Gdzieś tu była ta słoma. To jest. No i tak jeszcze zerknę, co tam w promocji w sklepie mają. O, gdyby, no już niebawem, w sumie może będzie mnie stać na nowy traktor. Nie trzeba będzie kupować używanego. Gruszy. Sprzedaż tych jajek, co tam się będą robić. No, zobaczymy. Także lato się już kończy. Jutro już wrzesień. Dobra. Super. Plany dzisiejsze w 100% wykonane, a nawet w 110. Bo nie przypuszczałem, że tyle kontraktów dzisiaj będzie. Liczyłem na jakieś dwa kontrakty, a tu kurczę było raz, dwa, trzy, cztery, pięć w sumie. Jak to się czasami mówi, trzeba czasami upaść na dno, żeby się odbić. Tak to bywa. No ale to w sumie dziadek może być dumny z Janka, bo tak dobrze na razie idzie. No i w sumie też od sąsiadów. Ma się dobrych sąsiadów. No oprócz tych jednych, nie?
Ale jak to jest, zawsze jakieś czarne owce się znajdą. Czemu nie jest akceptowane to? Dlaczego? I co to się stało teraz? No jest. Czemu tego nie... Teraz. A co to za różnica? Bo ja nie wiem. Nie rozumiem. No nic, trzeba będzie to jutro ogarnąć. No nic, za pół godziny mam spotkanie, a tu się robota naruchała. Nie kumam. Dobra. Będę musiał jutro ogarnąć ten łyżkę i tur do traktora i zrobić z tym jutro. Teraz mam spotkanie z okazji otwarcia tego kurnika. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia jutro. Będziemy dalej działać tu na farmie. A teraz czas na celebrating. Pozdrawiam, cześć.